Siema, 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 to mister Bomba, jesteśmy w kopalni, tam gdzie mówiłem, że będziemy w następnym odcinku. Tu znalazłem takie coś, uuu, wcześniej też znalazłem jedno, ale to było tam na początku. No co sobie wykopiemy? Tada, dobra, więc gramy na jasnym. Nie chce mi się pochodni brać, no ciągle, no ciągle, no ciągle. Chyba to ze z tym. O, tu mnie wcześniej creeper zabił i no wiecie, no. Dziwne. Tylko bez, jakby tu ktoś inny grał, jakby był multiplayer. Hmm. No dzisiaj odcinek, jak znajdziemy koniec tej jaskini. Nie wiem, czy to będzie za chwilę, czy za dziesięć minut. Po prostu będziemy wszystko kopali po drodze, no i szukali końca. No później wrócimy sobie to w następnym odcinku i napiszcie w komentarzach, co będziecie chcieli w następnym odcinku. O, w mordę jeża. O, o lol. Ale żeś mnie wystraszył. To się chyba nie da bez... Lol. Dobra, trochę dreszczyk emocji. Um, ulepszymy sobie mieczyk. Coś tam nam dało pewnie. Lecimy dalej. Szukamy lepszych rzeczy, nie tego. Tam nic nie będzie, zresztą nie chce mi się tam wchodzić, nie przedłużać odcinka, nie wiem po co. <laughs> By co, to pozdrawiam wszystkich. mister Bomba, no wiadomo jak się nazywam. I to będzie koniec tego odcinka, bo jeszcze wykopię to. Hmm. O, sweetaśne. A nie, zrobiliśmy. Dobra, no to cześć wam wszystkim. To mister Bomba. No. To z zombiakami wyleciało. Dobra, zobaczymy się w następnym odcinku. Napiszcie w komentarzach, co chcecie w następnym odcinku, no bo ja nie wiem.